Dzień dobry, nazywam się Agnieszka. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć, dlaczego zajmuję się hipnoterapią, jednocześnie coachingiem i prowadzeniem klientów w taki sposób dosyć, myślę, niestandardowy. Ja głęboko wierzę w to, że w pracy takiej terapeutycznej, w pracy takiej, która powoduje to, że my się rozwijamy, coraz lepiej się czujemy. Chodzi o to, żeby jednocześnie pracować z umysłem świadomym i jednocześnie pracować z umysłem podświadomym. Dlaczego tak? Wyobraź sobie na przykład, że pracowałeś w hipnoterapii za pomocą hipnozy i wszystkie rzeczy, które dotyczyły na przykład zarabiania pieniędzy, wszystkie złe programy, że bogaci ludzie to złodzieje, na przykład z dzieciństwa brane, albo że skoro tyle ma, to musiał ukraść, albo że o, bogaty jak ma dzieci, to one na pewno będą rozpuszczone. I my mamy w swoim podświadomości bardzo dużo różnych programów, różnych rzeczy, które wzięliśmy od rodziców. Na przykład nie mogę być bogatsza od moich rodziców. I teraz wyobraź sobie, że te wszystkie programy, one są przepracowane, że te wszystkie rzeczy, które za tym idą, czy jakaś na przykład trauma tego, że wszyscy wokół mieli na coś, a ty, biedne dzieciątko, nie i wszyscy na przykład gorzej cię traktowali, albo że nie było ubrań odpowiednich. Czyli różne rzeczy, które mogły być dla ciebie ważne, mogą się za tym kryć. I teraz załóżmy, że ty przepracowałeś to, że tego już nie ma, że to już jest wszystko rzeczywiście poukładane, czyli na tych głębokich poziomach masz to wszystko po prostu super zrobione. Wiesz, że można być bogatym, można być biednym, nie masz żadnego sufitu, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy. Wszystkie te rzeczy, które gdzieś tam w trakcie pracy wyszły, one są przerobione, ich już praktycznie nie ma. I za chwilę też powiem parę słów o metodach, jakimi tutaj można pracować. Ale okej, załóżmy, że to wszystko jest zrobione, jest elegancko. A ty co, nadal nie masz pieniędzy. Akurat odnoszę się do pieniędzy, bo to jest taki prosty przykład. Często klienci z tym przychodzą, że gdzieś tam nie wiedzą czemu nie mogą niczego zarobić. Albo zarobią, zaraz stracą. I teraz zobacz, jeżeli na przykład ty masz wszystko przepracowane na poziomie podświadomym, wszystko jest ok. Ty wiesz, że możesz zarabiać pieniądze, ty wiesz, że ci wolno, że to jest ok, że ludzie, którzy mają je, też są w porządku. Wszystkie traumy są, które za tym, jeżeli jakiekolwiek za tym były, są przerobione. No dobra. I nic się nie dzieje. No i zobacz.
Jeżeli ty nie poświęciłeś czy poświęciłaś odpowiedniej liczby czasu, czas jest bezcenny, ale nie poświęciłaś czasu na to, żeby nauczyć się pewnych strategii na to, żeby na początku zarabiać pieniądze, później pomnażać pieniądze, później utrzymać pieniądze, to jeżeli ty nie masz tych strategii nauczonych zarabiania pieniędzy, jeżeli czas na to nie był poświęcony, no to ich nie zarobisz, bo one nie spadną z nieba. Czyli ponieważ my żyjemy w tym świecie, który jest teraz, wiemy, co nas otacza, co rządzi, na przykład przepływem pieniędzy, bo to tak jak mówię, dzisiaj ten temat będzie przewodni, przynajmniej w tym filmiku, a ty nie wiesz, jak je zarobić, ty nie wiesz, jak je oszczędzić, ty nie wiesz, co ile kosztuje, nie wiesz, co na co ma wpływ, no to ty ich nie możesz zarobić. Czyli chodzi mi o to, że w mojej ocenie, to jest moje zdanie, nie wystarcza często przerabianie rzeczy w podświadomości. Oczywiście one mogą całkowicie blokować, czyli jeżeli ktoś ma wgrane ja jestem biedny, jestem z domu biedny, zawsze będę biedny, wszyscy u mnie są biedni, to umówmy się, jest program w podświadomości, który no na pewno na 100% trzeba przerobić, bo inaczej cokolwiek zarobisz, będziesz to tracić. Jeżeli masz w podświadomości program mi się nic nie należy, to będziesz wszystko tracić. Albo będziesz pracować za bardzo marne pieniądze, bardzo marne stawki. Jeżeli będziesz uważać, że twoją wartością jest tylko praca, a nie to, ile masz, bo to jest chwalebne pracować, a nie to, żeby mieć, to nie będziesz zarabiać. Ale jeżeli wszystkie te programy są super, a ty nadal nie masz strategii na życie, to nadal możesz nie zarabiać. Bo o co tutaj chodzi? Czyli po tej pracy, która jest w podświadomości, terapeuta czy coach powinien poświęcić z klientem też czas na to, żeby się zastanowić, jakie on ma zasoby, co on potrafi, czego mu brakuje, czego jeszcze nie umie. I nad tymi rzeczami nadal trzeba pracować. I to nie o to chodzi, że to trzeba pracować w terapii czy w coachingu, są różnego rodzaju szkolenia, różne rzeczy, które można zrobić, ale nie można o tym zapominać. Czyli ty nie możesz oddzielać tego, co jest w podświadomości, od świata, w którym żyjesz. I dlatego ja generalnie zajmuję się łączeniem tych dwóch światów i to jest coś, co jest moim konikiem, moją pasją, żeby te dwa światy połączyć, żeby to nie było tak, że okej, pójdę do terapeuty, ja sobie to wszystko przegadam. Ja mam takich znajomych niektórych, że rzeczywiście tyle lat w terapii, oni wszystko rozumieją. Oni wiedzą, dlaczego tak się zachowują albo inaczej, wiedzą, co z czego wynika, tylko jak zadasz pytanie, okej, i co w związku z tym, to tam już nic dalej nie ma, no bo nic. Jest wszystko tak samo. Nic się nie zmieniło. Tak jak osoba tkwiła w tym miejscu, tkwi, rozumiejąc, czemu tu tkwi. A ja generalnie uważam, że to nie o to chodzi. Jakby w terapii chodzi o to, żeby czuć się dobrze, czuć się lepiej i jeżeli ta osoba wybrała bycie w tym miejscu i to akceptuje, czuje się z tym ekstra, no to w porządku. A bardzo często jest tak, że to nie jest wybór. To jest po prostu gdzieś tam jakieś utkwienie. I jeżeli my jednocześnie tworzymy strategię na to, co ma być, jak ma być, zaczynamy zajmować się również tym dobrze. Chcielibyśmy na przykład mieć dom w górach. Jeżeli chcemy mieć dom w górach, to powinniśmy wiedzieć w tym momencie przynajmniej, ile ten dom kosztuje, ile kosztuje działka. Ok, kiedy byśmy chcieli mieć ten dom? Na przykład za 5 lat. W związku z tym, jeżeli my chcemy mieć ten dom za 5 lat, to czego ja potrzebuję teraz, żeby rozpocząć? Czego ja potrzebuję w połowie, żeby było zrobione, żeby była szansa, że za 5 lat będzie ten dom. Czyli cofamy się 2,5 roku, czego ja potrzebuję, co musi być zrobione albo zaoszczędzone. Jeszcze wcześniej. Za rok od teraz, co ja potrzebuję mieć, co ma być zrobione, co muszę potrafić, zrozumieć, wiedzieć, nauczyć się, osiągnąć, żeby ten mój cel mógł być w ogóle zrealizowany. I znowu cofam się o pół roku, cofam się o miesiąc i sprawdzam, czyli chodzi mi o to, żebyś budował czy budowała strategię tego, do czego ty dążysz. Bo jak nie ma strategii, to nie wiesz. Nie ma strategii, ona nie jest w twojej głowie, w podświadomości i w umyśle świadomym, to ta głowa nie ma jak ci podpowiadać. Czyli na przykład, jeżeli chcesz mieć jakąś firmę, która sprzedaje szkolenia i wspaniale zajmuje się szkoleniami i jest znana na przykład w Polsce, no to umówmy się, ty nie możesz w tej strategii nie ująć umiejętności sprzedażowych. No bo te umiejętności sprzedażowe są konieczne, żeby sprzedawać. Czyli nie da się sprzedawać bez umiejętności sprzedaży albo zatrudnienia kogoś, kto będzie sprzedawał. I teraz tak, jeżeli masz kogoś albo sam potrafisz sprzedawać, strategia marketingowa, jaka jest, jaka powinna być, która jest skuteczna teraz, która nieskuteczna, wiedząc, że to się wszystko zmienia bardzo szybko. Szkolenia, jakiego rodzaju szkolenia? Czy będzie prowadziła osoba samodzielnie, czy to będą online'owe, czy to będzie ktoś inny zatrudniony, kim jest mój klient? Więc cała masa rzeczy, nad którymi trzeba się zastanowić, przemyśleć, najlepiej jeszcze je zapisać, które są potrzebne właśnie po to, żeby móc zrealizować to, o co nam chodzi.
I czemu to mówię? Dlatego, że bardzo często jest tak, że w terapiach jest klient prowadzony po prostu po takiej ścieżce prowadzącej do pewnego zrozumienia i to jest super, jeżeli jest to jakby jeden z elementów, albo praca na umyśle podświadomym w hipnoterapii bądź jakimiś innymi metodami też jest prowadzona tak, że są rzeczy zmieniane w podświadomości i to jest element, to też jest ok. I bardzo często brakuje tego elementu, ok, to jak ja to zrobię? I tego elementu, co mi jest potrzebne, żeby to osiągnąć. Bo jeżeli na przykład ktoś ma plan, żeby coś się zadziało za 2 lata, to umówmy się, on jeszcze potrzebuje tej wytrwałości. On potrzebuje być może ludzi, którzy go będą wspierali. Ta osoba potrzebuje wiedzieć przez cały czas, po co to robi. Czyli to nie jest takie zero-jedynkowe wszystko, że okej, terapia w porządku i co? I jakby moja praca zawsze z klientem polega na tym, że pracujemy w podświadomości, oczywiście, wszystkie te rzeczy różnymi metodami, ale pracujemy też na tym, okej, dobra, to jak chcesz zrobić. I jeżeli na przykład daję pracę rozwojową, pracę domową starą, to jeżeli na przykład klient nie realizuje prostej rzeczy, którą miał zadaną, żeby zrobić, no to o czym to mówi? To tu już trzeba się zastanowić, ok, jeżeli ja nie mogę zrobić prostej rzeczy, która miała trwać na przykład 20 dni po 3 minuty, czy po 5 minut, czy po 10, to w jaki sposób, jak ja tego nie realizuję, jestem w stanie zrealizować duży cel? Czyli jakby tutaj też już możemy uczyć się tego, że realizacja małych celów uczy nas realizacji celów. Więc to wcale nie musi być nie wiadomo jak, o mój Boże, zrobię teraz to, będę występować publicznie w Anglii przed ogromnym zgromadzeniem. Zrób to po kolei. Małe kroczki. Zacznij występować przed znajomymi, kolegami, w pracy, małe grono, później większe, większe, później obcy. Czyli sobie dodawaj. Ale chodzi o to, że tą strategię trzeba mieć i też trzeba wiedzieć, że to jest takie powiedzenie, nie od razu Rzym zbudowali i to jest generalnie fajnie to pamiętać, fajnie to wiedzieć, bo jeżeli sobie ustawisz w strategii małe kroczki, to je dużo łatwiej jest osiągnąć. Jak ty sobie weźmiesz od razu ogromną, ogromną rzecz, to ty się możesz ugiąć pod nią, może być za ciężko, może być za dużo. Ale na przykład taki mały kroczek, mała rzecz, to już nie. A jak wiesz, że za tą małą rzeczą jest kolejna rzecz, to też już jest prosto. I kolejna, i kolejna. I w ten sposób generalnie dochodzi się do celu. Czyli my jakby myślimy sobie, że w ciągu takiego krótkiego okresu czasu jesteśmy w stanie bardzo dużo osiągnąć i często jesteśmy rozczarowani, kiedy się okazuje, że nie.
Ale jak już na przykład byśmy spojrzeli, co my zrobiliśmy w długim okresie czasu, no to już good job, nie? No to właśnie trzeba wiedzieć, że czasami pewne procesy, które my rozpoczynamy, one po prostu zajmują dużo czasu. I to nie jest tak, że coś jest z nami nie w porządku, bo jeszcze tego i tego nie zrobiliśmy, tylko po prostu może nie doszacowaliśmy czas, jaki to zabiera. A jak doszacujemy czas i wiemy mniej więcej, ile to trwa, to z drugiej strony my się nie denerwujemy. Nie denerwujemy się na siebie, na rzeczywistość, mamy większą motywację, żeby to robić, no bo wiemy, że okej, dobra, tak jak na przykład małe dziecko. Od momentu urodzenia do momentu, kiedy zaczyna chodzić, mniej więcej mija rok. I teraz jest tak, wiemy, że ten proces trwa średnio rok, czasem miesiąc w tą, miesiąc w tą. I przecież my nie denerwujemy się na dziecko, że jak ono ma pół roczku, to ono nie chodzi. Nie denerwujemy się na to, że jak ma 8 miesięcy, to nie chodzi, czy 2 miesiące. Nie, bo wiemy, że ten proces gdzieś tam zajmuje rok. Natomiast jakby jeżeli to już nas zaczyna dotyczyć, to się o tym zapomina. Czyli wiemy na przykład, że nauka języka tej i tej osobie średnio zajmuje, dajmy na to 2-3 lata. Ktoś jest wybitnie zdolny, jeśli chodzi o języki, to pewnie niektórzy nawet się w pół roku nauczą, natomiast generalnie jest to okres dłuższy, jeżeli intensywnie się uczysz do jakiegoś takiego poziomu, że łatwo komunikatywnie mówisz. To z jakiego powodu ty się denerwujesz na siebie, na przykład, że po paru miesiącach ty jeszcze nie potrafisz płynnie rozmawiać, że się gdzieś tam zacinasz? Z jakiego powodu? Przecież ten czas jeszcze tej nauki on nie minął. Tak samo jak dziecko nauczy się po roku. Okej, to ty też daj sobie średni czas. Nawet w internecie możesz sprawdzić, ile ludzie średnio się tego uczą, ile to średnio zajmuje. I wiedząc, że masz dokładnie tyle czasu, nie denerwujesz się w połowie, nie denerwujesz się po 3 miesiącach, po pół roku. Wiesz, że to jest po prostu element procesu i ty jesteś akurat w tym momencie, jeżeli przez cały czas podążasz, no to jesteś w tym miejscu. I to jest okej, bo to też daje dodatkową motywację, bo denerwowanie się na siebie to generalnie motywację może zabrać. A jeżeli ty wiesz, że okej, za pół roku prawdopodobnie będziesz to potrafił na tyle, na tyle i jeżeli potrafisz, to możesz sobie powiedzieć, okej, dobra robota i wtedy znowu co? Podświadomość, jak ty mówisz dobra robota, to ona ci znowu pomaga, no bo kurde, jest pochwałka, jest dopamina, jest dobrze, czyli ci pomoże. Wie, w którą stronę idziesz. I tu jakby odnośnie właśnie łączenia tych ścieżek, łączenia pracy takiej i takiej. Uważam, że jest to klucz do sukcesu w ogóle wszelakiego. Chcesz coś osiągnąć, tak naprawdę chcesz to osiągnąć, połącz pracę z podświadomością, w hipnozie, w transie, w inny sposób. Połącz to z pracą z umysłem świadomym, czyli strategia, strategia, strategia.
Jedno i drugie. Podświadomość, superświadomość, duchowość, energetyka, cokolwiek plus strategia. To jakby w tym momencie, w tym temacie chciałabym już zakończyć, natomiast takie pytanie na zakończenie. Po prostu zastanówcie się, czy w jakimś waszym marzeniu, w tym, do czego dążycie, w tym, czego chcecie, dołożyliście, połączyliście zarówno element pracy z umysłem świadomym, zrozumieniem plus strategią i pracę z umysłem podświadomym. Czy gdzieś tam bardziej uważacie, że pomoże Wam jedna część albo druga, zapominając, że generalnie harmonia to jest z połączenia. Jest i rozum, i serce. Jedna półkula, druga półkula. Czyli najłatwiej jest osiągnąć swoje cele, najłatwiej jest zdobyć to, co chcecie, jak łączycie jedno i drugie, czyli harmonia. I tym kończę dzisiejszy odcinek. Zapraszam do subskrybowania, będę wiedziała, że się interesujecie. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę do mnie napiszcie. I do usłyszenia.